Debata wyborcza kandydatów na burmistrza miasta Sanoka, którą mieliśmy przyjemność realizować, przechodzi do historii. Pełny jej zapis jest dostępny na naszych stronach internetowych. W materiale prezentujemy komentarze uczestników debaty zarejestrowane tuż po jej zakończeniu.
Pierwsza część debaty była dla mnie bardzo stresująca, ponieważ doświadczam taką formę wypowiedzi po raz pierwszy. Natomiast później już wszystko odbywało się prawidłowo. Myślę, że debata była merytoryczna i potrzebna.
Emocje są zawsze, emocje towarzyszą nam w życiu codziennym. Tutaj również były emocje. Niepokoi mnie tylko to, że tyle kłamstw oczywiście padło podczas takiej debaty i nikt się nie skoncentrował nad tym, jakie plany mamy na rozwój. My ten rozwój prowadzimy, my ten rozwój tworzymy, pokazujemy, jakie działania będą nam służyć teraz do obniżenia kosztów życia w najbliższych miesiącach. Tak jak już powiedziałem, ciepło, które zostanie obniżone dla przedsiębiorców nawet na poziomie dwudziestu ośmiu procent. Kolejne inwestycje, które realizujemy, też pokazują naszą determinację. No chciałbym, żeby właśnie kontrkandydaci skupili się nad tym, żeby pokazali pomysł na i projekt na rozwój Sanoka, a nie na krytykowaniu tego, co się dzieje, bo inwestycji mamy za ponad trzysta trzydzieści milionów już łącznie z tej kadencji, zrealiz- można powiedzieć, realizowanych i środki pozyskane na poziomie dwustu dwudziestu milionów. Takich historycznych sum jeszcze nie było w Sanoku i miasto potrzebuje ludzi do pracy, a nie ludzi do prowadzenia polityki. Dlatego zachęcam wszystkich Państwa, abyśmy się spotkali siódmego kwietnia, oddali głos na ludzi, którzy chcą pracować, a nie uprawiać politykę.
Debata pokazała jedno, że warto mówić prawdę i spełniać obietnice, które się dało. Trzeba zawsze brać odpowiedzialność za słowo. Debata była potrzebna, bo pokazała, jakie są oczekiwania sanoczan i jakie działania można podjąć, żeby te problemy sanoczan zlikwidować, przezwyciężać. Emocje na pewno były, jest to rozmowa, jest to rozmowa na żywo, więc no, trudno jest zaprzeczyć temu, że tak było. Ale była potrzebna ta debata, pokazała, że warto rozmawiać, ale to trzeba też zapoczątkować, żeby te rozmowy trwały w czasie kolejnej kadencji samorządu.
Debata, myślę, przebiegała tak, jak się spodziewałem. Brakowało mi trochę więcej interakcji. Myślę, że to na przyszłość warto o tym pomyśleć, żeby tych pytań było jednak więcej między kontrkandydatami, bo to powoduje, że taka debata jest atrakcyjniejsza i można faktycznie wtedy troszkę więcej, troszkę lepiej poznać kandydatów. Ale ogólnie uważam, że bardzo dobrze się stało, że po raz pierwszy w historii miasta Sanoka mamy debatę kandydatów. Pytania przez dziennikarzy były przygotowane, myślę, takie, które dotyczyły różnych sfer życia naszego miasta i dzięki temu mieszkańcy mogli poznać opinię swoich kandydatów bezpośrednio oglądając tą debatę. Bardzo dobrze się stało i tutaj należą się słowa podziękowania dla portalu eSanok za to, że podjął się organizacji tej debaty.
Mamy nadzieję, że wspomniana realizacja przybliżyła Państwa do dokonania wyboru podczas głosowania przy urnach. Przypomnijmy, że już siódmego kwietnia odbędą się wybory samorządowe.
Wybierzemy wójtów, burmistrzów i prezydentów największych miast, a także radnych do rad gmin, powiatów i sejmików na kolejną pięcioletnią kadencję.